Witajcie ponownie. Dzisiaj siedemnastego października. Słoneczko, nie powiem, żeby było ciepło, trochę powyżej dziesięciu stopni na plusie, ale opowiem o tych szorstkowcach, kumaonach i może o Bułgarach, które razem z daktylowcem zostały posadzone przeze mnie w ogrodzie w marcu dwa tysiące trzynastego roku, czyli dziesięć lat temu, jedenaście sezonów wzrostu, jeżeli liczyć to właśnie takimi okresami wegetacji. Zapraszam na filmik. Tutaj jest taki widoczek, który bardzo lubię, właśnie daktylowiec posadzony na wprost wyjścia z domu i te szorstkowce Trachycarpus Kumaon, które rosną tuż przy garażu, a za nimi są jeszcze trzy Bułgary. Te moje filmiki ostatnio chyba trochę długie były, więc spróbuję tym razem w skrócie, bez całej historii od momentu, kiedy kupiłem te palmy i je posadziłem, ale i tak o tę historię zahaczę. O ile Jubea bardzo mnie cieszy, podoba mi się, uwielbiam ją, ale zawsze muszę przyznać, że kupiłem ją już jako całkiem sporą palmę, wprawdzie siedem lat temu, ale jednak była już całkiem okazała. Co do daktylowca z kolei kupiłem go jako małą palmę, taką w kwiaciarni, trzymałem w donicy, posadziłem i też jedenaście lat już tutaj są. To, co jest dla mnie w tych szorstkowcach urzekające, to właśnie to, że ja widzę ich historię za każdym razem, jak tutaj patrzę na to podwórze, ponieważ posadziłem rośliny, które miały pięćdziesiąt centymetrów wysokości, nie miały żadnego pieńka. Kiedy pierwszej zimy je przykrywałem w budkach styropianowych, zmieściły się bez problemu w budce o wysokości pięćdziesięciu centymetrów. Położyłem klapę i niczego tam nie musiałem zbytnio u-, ugniatać. Wszystko, co tutaj wyrosło, to taka w skrócie wielka historia mojego palmiarstwa. Chyba jedyne takie osiągnięcie, bo winsany, które wysiałem i doprowadziłem do ładnego wyglądu na działce w kępie, zostały rozsadzone, więc teraz troszkę chorują. I no nie mogę powiedzieć, żeby były wizytówką mojego ogrodu, natomiast te kumaony są tutaj właśnie, mówiąc kolokwialnie, od małego.
dwa metry trzydzieści pnia to jest to, co wyrosło przez jedenaście sezonów, przy czym u tej najwyższej palmy, ta po prawej trochę chudsza, ale również wysokościowo porównywalna. W sezonie dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym, a także dwadzieścia dwa jeden dwadzieścia dwa, ta najwyższa po lewej straciła wszystkie liście. Dwukrotna praktycznie cała defoliacja. Na pniu to trochę widać, ale w tym roku już wszystko odrosło. No i z tymi moimi dużymi palmami, no właśnie zawsze jest ten problem, ile to jeszcze dam radę okrywać. Ta kwestia możliwości okrycia to chyba będzie już u mnie zawsze wracała na różnych filmikach, publikacjach. Mam za sobą piętnaście lat i zim z palmami i to już, no, myślę, że to jest jednak trochę inne podejście niż u kogoś, kto kupił palmę jedną, drugą, może nawet dużą, mają od niedawna i cieszy się jej obecnością, samym widokiem. piętnaście lat to jest naprawdę dużo. Tak ekscytować się czymś, cały czas być gotowym do, do działania, chodzić, pielęgnować przez piętnaście lat, to jest naprawdę już kawał czasu i ja bardzo uwielbiam te palmy, to jest moja tutaj duma, ale właśnie ten czas też sprawia, że kiedy myślę o piętnastu latach do tyłu, myślę też o piętnastu latach do przodu. Myślę, że kto posadził właśnie w trzech, czterech, pięciu może ostatnich latach jeszcze nie ma zbyt dużych przyrostów, ale sami wszyscy zobaczycie, jak te palmy rosną. Ja tutaj moje doświadczenia nie są jakieś super bardzo um, odkrywcze, czy w pewnym zakresie są, ale po prostu każdego to czeka. No, to, co jest, um, wydaje mi się, zaletą i dobrą stroną tych moich publikacji jest właśnie to, że pokazuje waszą przyszłość niejako, że to, co w tej chwili jest moim udziałem, no być może będzie i waszym. Właśnie zmierzenie się z tym klimatem, z tymi zmianami, z wysokością, bo tak, tu jest dwa trzydzieści przez dziesięć lat i teraz dołóżmy kolejne dziesięć lat. No, no nie wyobrażam sobie, żeby tutaj podjeżdżać jakimś podnośnikiem, bo tutaj nie mam miejsca okrywać te palmy. W którymś roku będą musiały pozostać pod jakimś minimalnym okryciem. No i pytanie zawsze, czy to jest, czy to się styknie, to, to, że palmy będą już no nie do okrycia, a jednocześnie te zimy zaczną się robić takie łagodne. To dywagacje, które chyba nas nadają się na takie długie zimowe wieczory. Ja staram się te palmy okrywać. Bywało tak, że je, ich nie okrywałem, bo zima była łagodna. No to przyszły, przyszedł jakiś mróz. W tamtym roku z kolei było łagodnie, minus dwanaście czy trzynaście tylko, ale palmy okryłem. No i tak co roku jest trochę inaczej. Podobnie jak już mówiłem o Jubei, no obraz na telefonie czy też na aparacie jest płaski. Tutaj nie czuć tej, tej przestrzeni, bo te palmy są potężne, wysokie. Gdyby każda z nich rosła osobno, no byłaby naprawdę imponującym takim okazem. Co do pienia, jak na nasze polskie warunki są całkiem niezłe. Ten po prawej jest wyraźnie chudszy. I tutaj zaczyna się trochę już zwężenie. No po pierwsze dlatego, że ta część pnia jest młodsza, po drugie właśnie taka defoliacja pozostawiła ze sobą jakieś ślady. I wyraźnie też te czubki odchylają się trochę na zewnątrz. Mogę powiedzieć, że przez całą wysokość te pnie są równomiernie od siebie oddalone, ale na razie liście układają się w stronę światła. No i te liście bardzo ładne, estetyczne, w takim znaczeniu, że są, nie przelewają się za bardzo, nie przełamują za mocno. Od spodu mają taki jasnawy nalot, który wszystkim się podoba. No i są tak trochę na środku połączone, trochę jak takil. Nie wiadomo, czym ten Kumaon tak naprawdę jest, kto tam o, z jakiego drzewka palmowego zebrał nasiona. Teraz widać, gdy sprzedają nadal po tych trzynastu latach, a nawet i więcej, po czternastu kumaony, to już one wyglądają trochę bardziej jak takile. No myślę, że mamy tutaj do czynienia z jakimś ciekawym Fortunei z domieszką ewentualnie genów takila, ale to jest tylko moja, moje takie wymysły. Tutaj akurat ten po prawej jest taki właśnie bardziej takilowaty poprzez ten układ ogonków, ale ma mnóstwo tych włókien idących do góry, więc to wszystko wskazuje na Fortunei. I w każdym razie, jaka by to nie była palma, dla mnie są super atrakcyjne. Ten po lewej zakwitł trzy lata temu. Wyszło na to, że to jest osobnik żeński, ale potem była ta dwukrotna defoliacja i od tej pory nie zakwitł.
Obok Bułgary, co do których też ym, krążą różne legendy. No ja y, fascynowałem się tym te dziesięć lat temu, kiedy wysiałem Bułgarów mnóstwo i kiedy kupiłem kilka takich sadzonek już gotowych. W tej chwili trochę takie wytrzepane, bo jakieś słońce, jakiś wiatr, słońce zimą, tak spojrzałem, te plamy mrozowe nie wyglądają może jakoś tak estetycznie w porównaniu z tymi kumaonami. Zobaczcie, po lewej stronie takie, taka masa, a tam takie ładne sterczące liście. Wynika to no, z różnych przyczyn. Najładniejsze liście są tam do góry. Nie za bardzo je widać, bo zostawiłem całkiem spore pięterko. I są to Bułgary <laughs> i co, co one potrafią zrobić na mrozie, tego nie wiadomo. Ja specjalnie nie chcę sprawdzać. No, dwa razy czy trzy razy zdarzyło mi się w moich, w mojej palmarskiej historii, że pozostawiłem palmy nieokryte, szorstkowce przy temperaturze tych czternastu mniej więcej stopni. Natomiast no, specjalnie, kiedy ktoś mnie pyta, ile te Bułgary wytrzymują, no nie wiem ile, ponieważ staram się je okrywać. Tutaj wielką zaletą też tych Bułgarów jest to, że są w kępie i one tworzą taki fajny, egzotyczny krzaczor. Rosną też bardzo blisko siebie i jak to bywa w kępach, jeden dominuje nad pozostałymi. Tutaj, gdzie nie ma wiatru, popatrzcie, jakie ładne liście, długie, rozłożyste, prawie okrągłe, ale ta okrągłość to te trzysta sześćdziesiąt stopni, o których mówi się w przypadku Winsanów, to musi być więcej niż trzysta sześćdziesiąt. Prawie każdy Fortunei potrafi wytworzyć liście okrągłe, jeżeli tylko rośnie w cieniu, jeżeli nie ma słońca i do tego słońca dąży. No tutaj właśnie w tym widoczku podoba mi się ten połysk słońca na, na liściach. Orzech już zaczyna trochę rudzieć i brązowieć. Daktylowiec, patrząc z tej strony, no nie wygląda zbyt imponująco, ponieważ ma mało liści i no nie tworzą one takiej gęstej, dużej plamy. Teraz cofnę jeszcze się o kilka kroków. No to jest taki kącik. Po lewej stronie często stoją palmy w donicach. To jest taki kącik, który bardzo mi się podoba. Jest tutaj wysoko nade mną atrovaginata, jest płot. Widać Jedne i drugie palmy. Zrobiłem takie fajne zdjęcie na Instagramie, je opublikowałem. I tam jest właśnie taka scena, ale zrobiona aparatem, więc ciekawiej to wygląda. No i to jest jeden z takich, jedno z takich nielicznych miejsc, gdzie taki bardzo egzotyczny klimat panuje. Oczywiście co jest egzotyczne, a nie jest, to już każdy sobie tam osądzi, ale tutaj jest taka zamknięta przestrzeń, jedna palma, druga palma, słońce świeci. To ogonki, to też dlatego, dla których przejdę teraz już do tego szorstkowca z powrotem. Te ogonki są bardzo długie, więc powstaje taka wielka kopuła. I jeszcze za chwilkę pokażę te pnie od samego dołu. Są to trojaczki, które połączyły się już pniami i stopniowo się odchylają, ale przy dole, na samym dole są połączone. Ja może nieco nadmiernie wycinam te liście, czyli tak jest, jest ich bardzo dużo. Do tej pory nie wycinałem jakichś przemrożonych liści, bo podobnie jak tamte palmy, ja staram się je osłaniać i mimo, że to jest osłona taka prowizoryczna, czy owinięte, liście związane, owinięte to wszystko z kablem i na to jeszcze płachta narzucona, no to do tej pory każdego, każdej zimy palmy wychodziły zdrowe. Nigdy nie było to jakiejś drastycznej defoliacji. Owszem, liście były czasami uszkodzone, ale właśnie po tym roku, kiedy nie okryłem ich w oczekiwaniu na mrozy, które przyszły szybciej, ale no palmy miałyby na pewno tych liści znacznie, znacznie mniej. Chodzi o to, chciałem tylko powiedzieć to, że właśnie tych, te liście są, ich nie ma dlatego, że ja je wyciąłem, a nie dlatego, że przemarzły czy też pozasychały. To sprawia, że ten pień jest trochę taki cienki. Znaczy no, jakbyście poszukali na sklepach, to by taka sama grubość pnia była pokazana jako ultra premium, że tak trochę sarkastycznie powiem, ale no to wycinanie jednak i te warunki w ogóle, to, że one rosną tutaj w ścisku, no to sprawia, że te, że te warunki no nie są optymalne po to, żeby tutaj zbudować jakieś wielkie palmy i zresztą widać, że tutaj ta pośrodku ma metr osiemdziesiąt pnia, tam jakiś metr powiedzmy pięćdziesiąt, a ta jest zupełnie mała i cienka. No ale ja tutaj no, nie tworzę takiej, tworzę raczej taką e, właśnie mm, kopułę, czy też właśnie taki, takie zarośla. I o to mi chodzi, żeby po prostu było tego gęsto, żeby tych liści było bardzo dużo. Z tej strony właśnie znowu uszkodzone te liście z poprzednich lat.
A teraz jeszcze właśnie pokażę, jak to, ile tam miejsca jest od strony garażu. No niewiele u tych Bułgarów. Ten pieniek jest wyraźnie cieńszy. Ten zewnętrzny trochę już grubszy. Środkowy najbardziej się rozepchnął. Kiedy podlewam, podlewam powoli, taką stróżką, żeby wsiąkała, bo tutaj już jest beton chodnika. Więc ze wszystkich moich szorstkowców te mają takie najbardziej niedogodne warunki, a jednak potrafią dać mi wiele radości właśnie. O, może tutaj to wygląda najlepiej w tym telefonie, bo na żywo to łatwiej można spojrzeć w jedną lub w drugą stronę. Mnie się osobiście taki gąszcz i takie szorstkowce o długich liściach bardzo podoba. Tutaj jest z kolei około pół metra między ścianą a krawędzią pnia. Kiedyś było trochę więcej, ponieważ palma była mniejsza, więc środek był oddalony. Nie było ocieplenia na garażu, więc ściana była też bardziej oddalona. Sadziłem w takiej odległości, która wydała mi się wówczas dobrym kompromisem. No i nadal uważam, że są posadzone całkiem nieźle. Tutaj jest miejsce na jedną z małych palemek, które dosadzę za ten rok lub dwa. Tutaj coś, mam nadzieję, ciekawego. Otóż jestem na garażu i widać, jak te kumaony wyrosły. W tej chwili zrównały się, przynajmniej ten najwyższy zrównał się wysokością pnia z dachem. Temu mniejszemu jeszcze trochę brakuje, no ale już ta korona liści wyraźnie wystaje. To są liście kumaona, także zupełnie tutaj dla mnie bardzo dostępne. Mogę przyjść, pogłaskać go sobie. Bardzo fajne blaszki liściowe, takie szerokie, nowe liście, więc zdrowe, w miarę sztywne, jasny nalot. Tutaj również widoczny. Gdy kupiłem, miałem ich siedem, więc każda rosła trochę inaczej i tutaj też widziałbym jakieś różnice. Ta ma blaszki, takie pojedyncze segmenty są trochę szersze. Tutaj takie bardziej zwężone, często bardziej spiczaste. A tutaj jeszcze z kolei Bułgary.
No, gdyby rosły osobno, to by byłaby inna bajka. No teraz pokazuję i tutaj liście, o, te liście opierają się o dach. Patrzę na nie zupełnie z góry. Pokazuję to wszystko już po takich sporych wiatrach, które wiały tutaj kilka dni temu, więc o ile tego Kumaona jakoś to za bardzo nie ruszyło, tyle te Bułgary swoją taką masą i chyba niższą, mniejszą wysokością no, oberwały bardziej. Jest tutaj, są tutaj trzy palmy, każda walczy o swoje miejsce, o to, żeby się gdzieś wydostać na słońce. O, tutaj proszę, piękny przykład liścia, który jest okrągły. Tam również tylko kawałeczek, kawałeczek, zaraz spróbuję to może jakoś powiększyć. Tylko kawałeczek brakuje. Za nimi daktylowiec, Musa basio, które są jeszcze całkiem zielone. Na razie ich nie zabezpieczam, nie wykopuję też, bo w tym miejscu mają rosnąć. Kolokazje tam też w dobrym stanie. Przyszedł przymrozek, który tam sięgnął pól dookoła, trochę się tutaj zabieliło, nawet u sąsiada na budynku tuż obok był szron na panelach fotowoltaiki, ale basio tuż, już w moim ogrodzie tuż obok pozostały nietknięte. Jak długo to potrwa? Niedługo. No na razie cieszę się tymi wszystkimi widoczkami zielonki. I jak już one tak wydostały się nad ten garaż, chciałbym, żeby wyciągnęły się jeszcze wyżej, żeby widać było pień, żebym tutaj widział całą taką palmę. No, będę akurat na tych y, dwóch kępach mam najwięcej pracy, są najbardziej wymagające, jeżeli chodzi o okrywanie. Przed domem mam tylko wysokiego hybrydę, który jest chyba w tej chwili porównywalny wysokością z tym Kumaonem. Y, Princepsy, takile, które pokazywałem, są jeszcze małe, tam mają około metr osiemdziesiąt chyba ostatnio mówiłem, czy metr sześćdziesiąt. No w każdym razie te są y, najdawniej posadzone. Z tych małych y, najwięcej wyrosły. Są takimi palmami, które właśnie, jak już mówiłem, są takim wskaźnikiem tego i taką historią tego, co u mnie z palmami się działo. Ech, żal stąd wychodzić. No nie będę stał sobie na garażu, żeby popatrzeć na te palmy. Byłem tutaj już raz w tamtym tygodniu, w, w ubiegłym tygodniu. Popatrzyłem sobie, narobiłem zdjęć. Teraz utrwalę to dla Was, no i będę czekał na to, co przyniesie zima. Jeżeli chodzi o stan liści, tutaj nie ma żadnych chorób grzybowych. Tam gdzieś jakaś mała plamka, ale Odnośnie do tego, co wiele osób pisze o tych szorstkowcach, które pryskacie na grzyba, no u mnie poza tymi takilami, no to naprawdę żaden fortunei nigdy nie miał takiego problemu. Tu są liście, które, to też jest ciekawe, są zawijane czasami na, na długie tygodnie. Te palmy wytrzymują pod osłonami przez bardzo długi czas i nic im się nie dzieje. Nie potrzebują ani dopływu powietrza, ani większej ilości światła. Radzą sobie znakomicie. Z kolei te żółte krawędzie to uznawane są za objaw niedostatku wody. Może również nawozu w przypadku Wagnerianusa głównie. Wygląda to całkiem ładnie, taka aureola, ale ogólnie całość jest bardzo zdrowa i zielona. To tyle. Żegnam się z Wami z wysokości. Cześć.